Kolejną wystawę, którą prezentujemy Państwu, to wystawa pod takim tytułem Związki Organiczne. Zawsze na wiosnę staramy się, aby ta wystawa była taką pobudką po zimie. I właśnie nam się to udało. Myślę, że droga była niełatwa, bo umawialiśmy się z panią Beatą Wąsowską, autorką malarstwa i prac graficznych długo, bo od zeszłego roku. W tym czasie były różne przeszkody i cieszę się, że w tym roku udało nam się ją zaprosić do współpracy, bo te prace, które no naprawdę ożywiły naszą galerię, są przepiękne. Jesteśmy już po wernisażu. Słyszeliśmy też, co w opinii ludzi, jaka ta wystawa wywołała pozytywne emocje. No przesympatyczna autorka, mądra kobieta, skończyła A S P w Krakowie. Te prace też są takie przemyślane, chociaż jak autorka powiedziała, płynące z serca, przepiękne barwy, różne formy. I myślę też, że wystawa prezentuje te prace z różnych etapów twórczości. Pojawia się też w późniejszym tak, takie nowe obrazy, które są bardziej taką formą graficzną, natomiast na przykład tutaj za mną pięknie prezentuje się plama i kolor, bardzo wymowna. Też jak zawsze no, zapraszamy wszystkie grupy tych maluchów, przedszkolaki, grupy szkolne. Myślę, że też odwiedzi nas plastyk zabrzański. Ta wystawa jest warta zobaczenia. Także mamy nadzieję, że czas trwania do trzydziestego maja będzie takim fajnym okresem, żeby przyjść do naszej galerii M O K i troszeczkę pooglądać pięknych, kolorowych prac. Może wzbudzą pozytywne emocje, otworzą nas na zbliżającą się wiosnę, ale niektórym na przykład dodają optymizmu do działania.